Organizatorem dzisiejszego spotkania jest Urząd Miasta Oświęcim oraz Oświęcimskie Centrum Kultury. Serdecznie witam pana prezydenta miasta Oświęcim Janusza Chwieruta. Brawa, brawa. Już za moment przed Państwem chór złożony z uczniów szkół numer jeden, cztery i dziewięć, to szkoły podstawowe, Miejskiego Gimnazjum numer dwa i cztery oraz Zespołu Szkół numer jeden w Oświęcimiu. Yy, pozwolę także, brawa dla młodzieży na wstępie. Przygotowywali się, żeby przed Państwem wystąpić dość dzielnie, z uśmiechem na twarzach. Już za moment zaśpiewają, a do występu pomogły im się przygotować panie. Pani Alicja Fajer, pani Krystyna Kubica, pani Anna Kućmierczyk, pani Joanna Knurowska, pani Marzena Małysiak, pani Sylwia Sobala i pani Zuzanna Tarnawa. Brawa także dla pań. I na scenie powinna się już pojawić pani Anna Kasperek-Szymonik. Zapraszamy, która będzie dyrygować dzisiaj naszym wspaniałym chórem. Zachęcamy Państwa do wspólnego śpiewania, bo taka jest idea dzisiejszego spotkania. Żeby Państwu troszkę ułatwić, pojawią się teksty na tablicy ponad naszym wspaniałym chórem i będzie można razem zaśpiewać.
Nie kocham cię, a jak mi odpowie, nie kocham cię. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Piechota w słońcu kołysze się stad, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Nowe łąki róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence pan rozbił u mogiły biały róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence pan rozbił u mogiły biały róży kwiat. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Wiosną zabrzmi trąbka nasza, pocałują konie. Chwałą polskiego pałasza zabrzmią nasze dłonie. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz wierny narodzie, odpoczniemy po swej pracy, ojczystej zagrodzie. Legiony to żołnierska huta, Legiony to ofiarny stos, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Milczeliśmy stumanieni, nie wierząc w to, Że ciężko móc, lecz trwaliśmy osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się być wartacy, otwieraj, nie bój się być wartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie.
Joanna Kasperek-Szymonik. Po raz pierwszy, bo przypomnę, wcześniej pan Marcin Domarzewski, którego pozdrawiamy, dyrygował naszym chórem. Dziękujemy także paniom, które przygotowały y, uczniów do dzisiejszego występu. Dziękujemy Państwu za uczestnictwo i zapraszam na scenę prezydenta miasta Oświęcim, pana Janusza Chwieruta, który kilka słów dla Państwa.
Szanowni Państwo, ja myślę, że jeszcze raz nagrodzimy ten biało-czerwony chór. Myślę, że wszyscy jesteśmy dumni, że mamy takich młodszych, którzy pamiętają o tej naszej pięknej historii, bo przecież tak do mnie doszło, że za trzy lata będziemy obchodzić stulecie odzyskania niepodległości, bo przecież w tym roku obchodzimy dziewięćdziesiąt siedem lat od tamtej daty.